Jak spalić oporną tkankę tłuszczową? Jak wyszczuplić talię? Jak raz na zawsze pozbyć się boczków? Te kwestie będą tematem dzisiejszego nagrania. Zapraszam. Cześć dziewczyny, z tej strony Paulina, wasza trenerka z internetu i dzisiaj przygotowałam parę wskazówek dotyczących pozbywania się tkanki tłuszczowej z newralgicznych rejonów, a w szczególności z okolicy tuż nad biodrami. Rozdział pierwszy. Czym są boki? Przede wszystkim warto pamiętać, że tak zwane boki to nic innego jak uprzednio nagromadzona tkanka tłuszczowa. Jeżeli zjemy trochę za dużo, a często się tak dzieje, gdy w naszej diecie dominują mniej odżywcze produkty, nadmiar kalorii może zamienić się w fałdki. Tkanka tłuszczowa lubi się ulokować w zależności od naszych predyspozycji w rejonie ud, klatki piersiowej, w okolicy pasa lub właśnie tuż nad biodrami. Im częściej będzie dochodziło do sytuacji, w której zjemy więcej niż potrzebował nasz organizm, tym więcej tkanki tłuszczowej może się pojawić. I niestety nie jest to tylko potencjalny defekt kosmetyczny, a właśnie jeden z czynników, który może zwiastować wystąpienie różnych chorób metabolicznych, również takich jak cukrzyca typu drugiego. Związane jest to właśnie z potencjałem hormonalnym białej tkanki tłuszczowej, czyli tej miękkiej i tej, którą nie do końca lubimy, gdy pojawia się w nadmiarze. Dlatego nawet jak bardzo je lubimy, warto pozbyć się boczków. Rozdział drugi. Jak pozbyć się boczków? Boki nie powstają w tydzień i tak samo w tydzień nie znikną, ale na szczęście można się z nimi w miarę sprawnie rozprawić, jeżeli tylko skupimy się na podstawowych działaniach. Jak już wiecie, nasze boczki, które zamiennie możemy nazywać fałdkami, powstają, gdy cyklicznie dostarczamy z pożywieniem więcej energii niż jesteśmy w stanie przepalić. I uwaga, nie musi to być nawet bardzo dużo jedzenia. W grę może wchodzić także to, że nasza aktywność jest na niskim poziomie lub hormony płatają nam figle. Z drugiej strony doświadczenie nauczyło mnie tego, że najczęściej głównym winowajcą są niepozorne, smakowite przekąski spożywane w nadmiarze, gdy nadmiernie się stresujemy lub brak rutyny związanej z przygotowaniem odżywczych posiłków, które tłumiłyby głód, zanim sięgniemy po coś wygodniejszego i bogatszego w kalorie. Co nie zmienia faktu, że tkanka tłuszczowa, której chcemy się pozbyć, to energia nagromadzona na później i jeżeli chcemy pozbyć się boków, to czas tę energię sprytnie wykorzystać. Z jednej strony pozwolić, aby nasze ciało zaczęło zasilać się energią zmagazynowaną w naszych już wyhodowanych boczkach i z drugiej strony zadbać o to, aby nadmiar dodatkowej energii nie przybywał tak szybko. Czyli chodzi o płynne wprowadzenie zdrowszych nawyków związanych z aktywnością i odżywianiem. I tu niestety czai się na nas wiele pułapek. A i swoją drogą koniecznie zostawcie łapkę w górę i lecimy dalej. Rozdział trzeci. Trenuj mądrze, a nie dużo. W poprzednich częściach filmu mogłam Cię trochę nastraszyć, sugerując podkręcenie aktywności. W praktyce jednak nie mam na myśli tego, żebyś od dzisiaj zaczęła ćwiczyć codziennie po 2 godziny, aby osiągnąć swój cel.
a wręcz przeciwnie. Bo wiem doskonale, że takie zrywy do niczego nie prowadzą. Natomiast musimy się umówić na zdrowy poziom aktywności, który pozwoli podkręcić Twój wydatek energetyczny, bo wiesz, nie chodzi nam o to, żebyś jadła jak wróbelek, a właśnie odżywiała się różnorodnie, pożywnie i mimo wszystko traciła tkankę tłuszczową, którą uznasz za zbędną. Tutaj podziałamy dwutorowo. Połączymy niezwykle zdrową aktywność aerobową, taką jak piesze spacery, z taką, która dodatkowo ukształtuje Twoje ciało, również to, jak wygląda brzuch i co więcej, usprawni na stałe Twój metabolizm. Tutaj chodzi o trening wzmacniający, inaczej nazywany oporowym. Zacznij od dzisiaj poruszać się więcej pieszo. Nie musisz od razu zapisywać się na siłownię w poszukiwaniu rowerka stacjonarnego. Jeżeli tylko uda Ci się wyrobić 30 tysięcy kroków w tygodniu, nie potrzebujesz nic więcej. Sprawdź na swoim telefonie czy zegarku i daj znać w komentarzu, ile udaje Ci się średnio ruszać pieszo. Jeżeli nie rozstajesz się z telefonem podczas zakupów, czy na przykład sprzątania w domu, kto wie, może nawet bez treningu z łatwością już wyrabiasz ten pułap. A jeżeli nie, to zaserwuj sobie niezwykle odstresowujący dłuższy spacer. Może uda Ci się taki przemycić na przykład w weekend. Trening wzmacniający to drugi ważny filar rekompozycji sylwetki i poprawy sprawności. Może kojarzysz go z zajęć fitness, a może z lekcji WF-u. Chodzi o powtarzalną pracę związaną z zaangażowaniem konkretnych grup mięśniowych, np. brzucha i pośladków. I tutaj nie musi to być trening na siłowni, jednak warto, aby to był wymagający trening, podczas którego poczujesz pracę konkretnych mięśni, wykonując dedykowane serie przedzielone przerwami. Przykładowo 15 powtórzeń danego ćwiczenia na brzuch, przerwa i kolejne podejście do trenowania brzucha. Realizując 2-3 razy w tygodniu taki trening, gwarantujemy sobie coś lepszego niż tylko wydatek kaloryczny. Kształtujemy ciało na stałe. Ujędrniamy je niezależnie od poziomu tkanki tłuszczowej i usprawniamy metabolizm i tym samym odpowiedź naszego organizmu również na bardziej wysokoenergetyczne pokarmy. Możemy zażartować, że trening oporowy jest sekretem na to, aby sernik poszedł w mięśnie i tym samym ujędrnił nasze pośladki, a nie poszedł w brzuch. Ale musimy cały czas pamiętać, że trening oporowy, o ile pozwoli kształtować lokalnie mięśnie i pośrednio pomoże spalić tkankę tłuszczową, to boki jednak nie znikną tak długo, jak nasz wysiłek treningowy będzie niweczony niewłaściwym odżywianiem. Co z tego, że spalisz 300-500 kilokalorii, jak miałabyś za moment uzupełnić nadprogramowe 700 kilokalorii? Rozdział czwarty. Dieta to klucz. Jak będziesz aktywna, to już czeka Cię wiele dobrego. Jednak w kwestii szybkiego pozbycia się boków najważniejsze okazuje się odżywianie. Boczki nie znikną tak długo, jak nie wprowadzimy okresowo naszego organizmu w tak zwany deficyt kaloryczny. Okresowo, bo przecież odchudzanie to proces, a nie niekończąca się walka.
A wspomniany deficyt polega na dostarczeniu mniejszej puli kalorii niż nasz organizm potrzebuje na codzienne funkcjonowanie, w związku z czym pozostałą energię ciało weźmie sobie z naszej tkanki tłuszczowej. Nie musisz nawet ćwiczyć. Schudniesz zawsze, gdy zjesz mniej niż potrzebuje Twoje ciało. Ale trenując pozwalasz sobie na większą elastyczność w diecie. I właśnie utrzymywany każdego dnia deficyt kaloryczny odrobinę pomniejszy nasze zapasy tkanki tłuszczowej, aby sumować się na bardzo widoczne wyniki, gdy uda nam się trzymać go jak najdłużej. I ten deficyt możemy osiągnąć na wiele sposobów. Jednak jego obecność jest niezmiennie fundamentem pozbywania się tkanki tłuszczowej. I żeby Twoja zmiana się udała, muszę Cię uprzedzić przed różnego rodzaju dietami cud, bo te mogą zadziałać na chwilę, jeżeli jednak uda Ci się płynnie poprawić przewagę nawyków żywieniowych, wtedy nie tylko schudniesz, ale spalone kilogramy nie wrócą. W praktyce, jeżeli zaczniesz jeść więcej produktów białkowych, takich jak jajka, sery, ryby, mięso, rośliny strączkowe lub odżywka białkowa, dużo łatwiej będzie Ci jeść mniej, gdyż te wyraźnie tłumią apetyt. Podobnie sprawa wygląda z dużą ilością warzyw w diecie. Więc już na starcie, nie zmieniając niczego, a upewniając się, że w każdym z Twoich posiłków będzie coś białkowego i coś warzywnego, jesteś bardzo blisko zoptymalizowania ilości kalorii w Twojej diecie. Bo nie chodzi o to, aby jeść mało, a dalej by jeść solidne, zdrowe porcje, ale właśnie z naciskiem na przewagę zdrowego i wtedy nawet codziennie przemycone słodycze w rozsądnej ilości nie przerywają procesu pozbywania się zbędnych kilogramów. Podsumowanie. Pamiętajcie dziewczyny, tkanka tłuszczowa jest niezbędna i kluczowa dla zdrowego funkcjonowania organizmu. Alarmująca jest dopiero sytuacja, kiedy tej tkanki tłuszczowej jest zbyt dużo, wtedy warto postawić na mniej radykalne, ale regularne działanie. Postaw na więcej ruchu, tu świetnie się sprawdzą nawet niepozorne spacery połączone z regularnym treningiem wzmacniającym. A żeby boki z dnia na dzień się zmniejszały, upewnij się, że Twoja dieta dostarcza trochę mniej kalorii niż wynosi Twoje dzienne zapotrzebowanie, a rozpoznasz to po delikatnym odczuciu mobilizującego głodu na początku lub końcu Twojego dnia. Przy jego okazji Twoje ciało zasila się uprzednio zgromadzoną tkanką tłuszczową. A ja niebawem przedstawię na kanale kolejne przykładowe jadłospisy ułatwiające proces odchudzania. Natomiast już teraz zachęcam Cię do pobrania mojej aplikacji mobilnej ze strony transformacja50.pl, gdzie znajdziesz konkretne wytyczne, co jeść i jak w danym momencie trenować, aby szybko notować rezultaty w zależności od Twoich bieżących parametrów. Powodzenia! Cześć!